Siemanko widzowie, jak dobrze pamiętacie, ostatnio nawiedzona lalka odwalała różne dziwne akcje i nikt mi w to nie wierzył, ale dzisiaj jest ze mną Jack Frost.
A yo, what's nice, eh?
Dokładnie. I postaram się, słuchajcie, udowodnić Jackowi, że ta lalka jest dziwna, że ona coś ukrywa i że ona nie jest zwykłą zabawką. Jack, chodź, pokażę ci, jak ona w ogóle wygląda, bo ty jej nie widziałeś, tak? W ogóle nie widziałeś.
Nie, ani trochę.
Stary, ona tutaj osta...
Co?
Chwila, ja ją tu ustawiałem, stary, tą lalkę. Widzisz, brałeś lalkę?
No nie, nie było mnie to nawet.
Nie brałeś jej nawet.
Nie. Gdzie tu?
Tak, tu, stary, ja ją położyłem i kamerka była ustawiona tutaj. Eee, ustawiłem ją, żeby było widać, co się z nią dzieje.
I co teraz w takim razie?
Stary, nie wiem, ona wędruje po prostu w różne miejsca. Najdziwniejsze, e, nikt jej nie rusza, nikt jej nie rusza. Zipek tylko odkłada do siebie na półkę, a u Zipka, nie wiem, może teraz ona jest u Zipka, nie wiem, dziwna sprawa.
Ej, no bo czekaj, w takim razie skoro zostawiłeś kamerę, to gdzie jest nagranie z tego, co się działo, skoro jej tu nie ma? Może ktoś ją zabrał, zobaczmy.
Bez kitu, sprawdźmy, dobra, no, masz rację. Ty, rusza się chyba. Widzisz?
Ruszyła znowu. Sama.
Mówiłem ci, stary, ona jest... O kurde!
Przyszła do kamery nawet! Co jest?
Widziałeś, ale że zakłócenia jakie były.
Ej, mamy posraną lalkę w domu, masz ją znaleźć w tym momencie, zakopać, spalić, wywalić i mam w dupie to wszystko.
Szukamy jej. Stary, może ona jest u Zipka w pokoju.
Szukaj jej.
Stary, nie mam pojęcia, gdzie ona może być. Ona może być wszędzie. Wszędzie ona mogła się ukrywać. Naprawdę. Idziemy Zipka pokój sprawdzić, bo tam ona może być. Patrz, Zipek chował ją tu i nagle my ją znaleźliśmy tam w rogu. Tam w rogu.
Co? Trzeba było mu nie dawać tej lalki, nie wiadomo co z nią robił Zipper nasz.
No. Nie mam pojęcia.
Oh.
Stary, gdzie... A może tutaj jest? Może na strychu. O kurde.
Nie.
O kurde.
Ej, stary, to nie powinno ci nigdy otwarte.
Ten strych. No. Zamknięty zawsze jest, prawda?
Tak.
Prawda? Przecież...
Ej, co to jest? W sensie, co tam jest w ogóle?
Ty coś, coś tam widziałem, jakby jakieś oczy?
Ej, zamykaj to w tym momencie, my nie wiemy co tam jest.
Wchodzimy tam.
Nie, nie, zamykaj to w tym momencie.
Stary.
Zamykaj to, zamykaj, Zipek się tym zajmie. Walnij do góry, z całej siły.
Zostawiamy Zipka z tym?
Tak, tak, z całej siły do góry pchnij.
Ale coś zaczęło mi piszczeć w uszach. A, a kurde.
Zamykaj to, zamykaj to w tym momencie.
Słyszałeś to? Czy nie?
Co to jest?
Czy tylko ja to słyszałem?
Nie, też słyszałem mały pis, dlatego zamknąłem to.
A, o kurde. Dobra, stary, trzeba znaleźć tą lalkę. Po prostu musimy ją znaleźć. Gdzie ona może być?
No ale ty masz jakikolwiek pomysł w ogóle, co się działo w tym odcinku, w którym mnie w ogóle nie było, a wy zostawcie łapkę w górę i suba na tym kanale szybko oczywiście widzowie, dlatego że dobijacie dwieście ka w ogóle jakimś cudem.
W tym momencie. Koniecznie, w tym momencie. Tak, tak.
Prawie w połowie drogi co ja jestem, ten teraz jest. To jest nieważne teraz, lalka. Lalka jest ważniejsza teraz.
Stary, nie mam pojęcia, gdzie ona może być. Najmniejszego.
Trzymaj.
Chyba, że... Co?
Coś widzę. Patrz.
Co?
O, to Pepsi, której mogę się napić. Całe szczęście.
Serio, Jack? My szukamy lalki, która jest nawiedzona, a ty w tym momencie chcesz pić sobie Pepsi.
Eee, wolę kolę.
Ej, Jack, ja coś słyszałem, że walnął w szybę.
Czy tam coś jest?
Ej, widać jakąś głowę lalki. Ej, czy to jest... Czy ta twoja lalka była ruda?
Tak, to jest ona.
To znaczy, że musi być wredna.
Ona jest na ogrodzie, dawaj szybko na ogród.
Biegnie.
Co ona robi na ogrodzie? Ty zniknęła. Co jest?
Ej, ale sto procent, że ona była w tym miejscu, tutaj.
No, sam ją widziałeś, prawda? Ja tak...
Dlatego, że jest ruda, ją wszędzie widać dosłownie.
No właśnie, no właśnie, w stu procentach było słychać, jak stuka w szybę.
Ej, ale czy ona sama jeździ?
Dosłownie coś takiego było.
Nie jest w stanie się poruszać sama.
Nie mam pojęcia. Może to ja wywaliłem, to nie.
Chyba tak, też mi się wydaje. Ej, dobra.
Stary, co my robimy z tym? Dzwonimy na policję? Nie no!
<laughs> Nie, no błagam cię, nie rób sobie.
Co ja powiedziałem?
Dzwonimy na policję.
Przepraszam, panie policjancie.
Przepraszam, wy zadzwońcie na policję, żeby Grześka zabrali, bo jak oni usłyszą o takiej rzeczy, to jest straszne, ale tylko dla nas. Oni nie wiedzą, z czym to się je.
Tak.
Pomyślą, że sobie jaja robimy po prostu.
Dokładnie. Mnie by zamknęli, a nie lalkę. Mnie.
Tak, to prawda. A teraz powiedz mi, co było w ostatnim filmie, żeby wiedzieć w ogóle, o co wchodzi w tej całej grze i tak dalej.
Mnie.
Gdzie mamy iść?
Jack, to nie jest żadna gra, stary.
Może, może do jakiejś winiarni? Jak nie? Zawsze nam ustawiają jakieś gry po prostu, żebyśmy grali.
Chodzi o to, że ona, ta lalka, po prostu, stary, ona biega po domu, wali wszystkie drzwi, okna, napierdziela i trzeba ją złapać i zamknąć gdzieś, po prostu.
Czyli usłyszymy ją. Dobra.
Albo odprawić rytuał.
Jest jedna lalka, dobra, jedna lalka, która była przy tej szybie, czyli nie jest ciężko ją znaleźć. Chodź po ogrodzie się przejdźmy w takim razie, może gdzieś jest.
Dawaj. Jack, tutaj poprzedni właściciele zrobili to jako teatr dla dzieci swoich.
O cholera, jasne.
Tak, to był teatr dla dzieci, słuchajcie, to były scenki.
To wygląda jak rytuał, a nie teatr dla dzieci to całe. Krąg rytualny, tak jak to.
Bez kitu. Możliwe.
Chorzy ludzie tu mieszkali i chore lalki zostawili.
Stary. Ej, myślisz, że tu mogłaby lalka się gdzieś ukrywać?
W lesie? Nie, szczerze? Ja myślę tak, ona jest gdzieś w domu, bo zawsze wszystkie rzeczy działy się w domu. Nie ma żadnej prawie rzeczy, która się działa na dworze oprócz trumny. Czemu? Czy też to widzisz? Grześ?
Usiadła?
Czy w ogóle czemu ta lalka tam jest?
Co?
Czekaj chwilę, nie podchodź do niej.
Gdzie ty ją, stary, widzisz? No, co jest?
Tam była przed...
Tu... Stary, w sensie, mi się wydawało, że też ją widziałem, ale...
Stuprocentowo. Stary, czy mogło mi się zdawać, że to były krzaki? Nie. Może jednak? Ona ma rude włosy w sumie.
Stary.
Kurde, też jest niby rude. Ej, dobra, widzowie, teraz jest misja dla widzów. Mają napisać, czy ta lalka była tu naprawdę, czy nie. Bo ja nie cofnę w tym momencie kamery, bo robimy wszystko na longu, żebyście widzieli wszystko, że tak naprawdę wszystko, co tu się dzieje, jest prawdziwe.
Tak. Tak, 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 tak.
A aktualnie musicie napisać w komentarzu, czy to się pojawiło, czy nie.
W tym momencie...
Nie chcę nic mówić, ale wydawało mi się, że coś tu było, a nagle zniknęło. Więc ja mam jedną opcję na to, trzymaj.
No.
Chodźmy jej dalej szukać, bo zaczyna się robić bardzo niebezpiecznie. Nie podoba mi się to.
Ej, słyszysz to walenie drzwiami? Słyszałeś to?
To przez to okno, jedyne okno, które jest otwarte w domu, stary.
Tak. Słyszałeś to?
Idziemy do...
Chodź, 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 chodź.
Ej, Jack!
No?
Obczaj to, stary!
Co to jest?
Włosy! Przecież u nas, stary, nie ma żadnych dziewczyn.
No jak? Tak szybko łysiejesz?
To one wyglądają na sztuczne, jakby jakieś lalki.
Co to jest? Ej, no dobra, moje to włosy nie są na pewno.
Ale...
Możesz się domyślić akurat.
No nie, ale stary, one nie są nawet od tamtej lalki.
Nie wiem, czy chcę tego dotknąć, jakiś dziwny kolor.
Jak to śmierdzi, powąchaj, stary! Powąchaj to.
O Jezu, to twoja ręka czy włosy? No dobra.
Ręka, a wło- ale włosy też.
Dobra, chodź na górę w takim razie. Ja słyszałem, że to dochodziło z konstrukcyjnego. Zobacz, jest kolejny.
No. Kolejne włosy. Stary, czy one też tak śmierdzą?
Dawaj. Zbieraj to w takim razie.
O fu, stary, nie chcę mówić czym, bo nie wiem, czy można na YouTubie to mówić.
Z stęchlizną.
Starymi dziećmi.
Co?
Tak.
Co to znaczy w ogóle? Patrz.
Zobacz to. Kolejne włosy.
Ej, czyli dobrze słyszeliśmy.
Najgorsze jest to, że stary, te włosy nie są tamtej lalki. Tamta była ruda przecież, stary.
Co za posrany widok w sumie. Zapomniałem widzom powiedzieć, że mamy takie rzeczy w domu naszym. Że to jest sto drzwi challenge był kiedyś robiony. Wszystko jest jakieś pootwierane, tam też.
No.
Jakieś biurko jest.
Nie mów, że tamte drzwi są otwarte.
Ale tu było słychać coś, w sensie tutaj.
No tutaj nawalało.
No tak, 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 zobaczcie widzowie.
Tymi drzwiami.
Tu są otwarte okna, o, tu mamy otwarte okno. To było jedyne miejsce, gdzie było to wszystko słychać.
Tak.
Czyli albo tam gdzieś za drzwiami, albo gdzieś tu to było.
To było słychać. Nie?
Ale w środku nic nie ma. Gdzie są włosy jeszcze? Szukaj śladów włosów, bo cały czas doprowadzały nas tutaj włosy.
Zobacz, co tu było, stary.
Tu? Na szafce? Tak. Patrz.
Co? Kolejny kosmyk.
Ej, gdzieś, czekaj.
Czyli ona gdzieś tu w ścianie musi być. W ścianie.
Gdzie ona jest?
Czekaj.
W ścianie. Czego my szukamy właśnie? Jak to wygląda?
Stary, lalki. Lalki chyba. No a czego?
No dobra. Tu?
Może tutaj?
Nie. Kurde, jak to może wyglądać?
Ale co tu mogło nawalać?
Poczekaj. Czekaj.
Ej, coś słyszę na dole, ale to już...
Zamknij te drzwi w takim razie szybko. I dwa, zobacz co tam leży w ogóle. Teraz zauważyłem dopiero.
Co? Lalka?
Jakaś zielona... Lalka też leży obok, jakby nie patrzeć właśnie. Ja zobaczyłem zieloną kartkę ubrudzoną, a ty lalkę, co jest? Nie bawię się tym, więc w sumie nie wiem jak to wygląda.
Stary. Czy ja to mogę w ogóle dotykać?
Czy to jest ten sam kolor, co te wszy... Weź porównaj.
To są jej włosy, tak? Ty masz...
Porównaj kosmyki.
Ty masz rację, to są jej włosy, stary.
O, o.
Ewidentnie. Ktoś jej po... Albo ona sama powyrywała sobie włosy.
Co za zwyrolstwo, jak ono wygląda w ogóle.
Co jest możliwe? Tu jest coś napisane.
Kartkę ma ze sobą.
O fu, ale to... Nie, dobra, nie będę ci... Masz, powąchaj, powąchaj.
Myj ręce, myj ręce. Nie chcę, nie chcę, nie chcę, bierz to ode mnie, czytaj.
Zajdziesz? Co tu jest? Nie. Znajdź.
Znajdź. Pięć latek.
Pięć lat...
Lalek.
Pięciolatek. Lalek!
Rytuał.
Pięć lalek? Czy jest pięć takich lalek, stary?
Już mamy jedną tylko.
Co jest grane?
Dobra, to jest dziwne teraz. W takim razie masz mi wytłumaczyć, o co w ogóle chodzi w tym całym odcinku.
Co jest?
Która lalka jest pierwsza, która druga, która trzecia i tak dalej. Żebyś mi wytłumaczył wszystko.
Pięć lalek, stary, my mamy tylko jedną, żeby odprawić rytuał.
No dobra, ale gdzie jest reszta w takim razie?
No nie wiem, stary, no to szukaliśmy tej dużej, nie wiadomo gdzie ona jest. Stary, jedna rzecz.
Czy wy wiecie, gdzie jest ta lalka? Dobra, oni nie wiedzą.
Jack, przeszuk- sprawdzamy pokój nawiedzony.
No.
Jeśli tam jest czysto, przechodzimy do ogrodu.
Ale ona na pewno była w ogrodzie, na pewno, więc pytanie.
Przechodzimy do ogrodu. Sprawdźmy tu, błagam, skoro drzwi nawalały.
To na szybko, speedrun tego miejsca, bo ja się boję tego miejsca dosłownie.
Zobacz.
O fu!
Ślady, nie wiem, zalane, łap, może łap.
Ej, serio to wygląda jak takie małe łapki. Dobra, chodź, trzeba to umyć kiedyś.
No. Patrz. Widzisz to?
Przynajmniej zamknięte są drzwi.
Stary.
Co, czekasz aż wejdę? Właź pierwszy. W życiu to ja to... Za każdym razem będę tak samo przeżywał wejście tutaj. Przesrane to jest jakieś. Sztywno tu, śmierdzi, lalki są.
Cze, cze, cze? Coś... Słyszysz?
Ze środka.
No.
Płacz małej dziewczynki.
No, patrz. I, i walenie. Czekaj. Robimy to?
Jak chcesz i musimy. Dawaj. Nie mamy wyboru.
Coś trzyma za klamkę. Stary, no...
Ty trzymasz za klamkę but... A nie. O kurde, faktycznie. No.
No patrz, na maksa jest otwarte. Teraz coś odpuściło. Ej, serio. Przysięgam, że ja nie ruszałem klamką.
O, śpiwór z nocki widzę. Nice. Skomplikowane to.
Jack! Jack! Tu nie ma światła! Jack, zgubiałeś?
Zachciało ci się durnych filmów, zamykam cię w tym miejscu, sram na to, idę stąd.
Jack!
Dobra, żartowałem.
Jack!
Wypuszczę go, ale kiedyś to się uda. Znalazłeś coś?
Nic nie ma, jest ciemno! Otwórz! Szybko!
To nagraj w takim razie, jak tam w środku, ja poczekam tutaj. Weź telefon.
Jack, nie mam telefonu!
O, to zmienia postać rzeczy, to może być straszne w takim razie.
Stary! Zamykasz mnie w nawiedzonym, kurde, pokoju!
Znalazłeś coś? Górniku, znalazłeś coś?
Ty jesteś...
Kop! No jak to? To twój...
Zdurniałeś!
A widziałeś to? To teraz wskakuj do środka, razem idziemy.
Nie.
Dobra, ty pierwszy znowu.
Nie, Jack, spaduwa, nie, ty jesteś ha hamuwa, jesteś najgorsza.
Dobra, nie, żartuję, idziemy, idziemy, no chodź, chodź, idziemy, idziemy. No trochę tak. O, to jest otwarte, masakra.
Wchodzimy?
Kurde, ile razy byśmy nie wchodzili w to miejsce, to za każdym razem mamy nową zagadkę i musimy ją rozwiązać.
Nie, dobra, Jack. Tam śmierdzi jak nie wiem co, nie wchodzimy tam, nie wchodź tam, proszę cię, nie wchodź. Nie, nie, Jack, błagam, już spadamy stąd, spadamy stąd, spada...
Dobra, coś tam jest. Jakby coś, to trzeba będzie to sprawdzić, bo coś tam jest w tej dziurze teraz, na samym końcu.
Spadamy stąd. O Jezu, jak się przestraszyłem, stary. Dobra, chodź.
No, a my mamy lalkę znaleźć, a ty się boisz na tym etapie.
Zamykaj to i spadamy stąd, błagam.
Dobra, idziemy.
Dobra, musimy znaleźć teraz nawiedzoną lalkę, która uciekła nam, nie wiadomo gdzie i widzieliśmy ją prawdopodobnie w ogrodzie ostatni raz, tak?
Tak, przy tych krzakach.
Szukamy jej gdzieś.
Tak. No to dawaj.
Gdzie ona mogłaby się schować w ogrodzie?
Ostatni raz była tutaj, jak ją widzieliśmy, potencjalnie tutaj w tych krzaczkach, o tutaj.
Stary.
Ale to nie ma znaczenia, bo żadnej tutaj nie ma kartki, podpowiedzi i nic, stary. Dwa, jest jakaś rzeźba chłopca czy coś.
Na pewno? Gdzie jest rzeźba chłopca?
No tam.
A tam, może... Ej, pomyślmy, jakbyśmy byli lalką, to gdzie moglibyśmy się schować, stary?
Schody. Pudełko z zabawkami w magazynie.
Tak, ale na ogrodzie. Gdzie? Chłopiec może być jej kolegą, przyjacielem. Bardzo możliwe.
Tak, z którym spędzała czas w nocy.
Tak.
A dwa, mamy trumnę wielką, którą też należałoby sprawdzić w jakimś tam czasie.
Stary, mnie zastanawia jedna rzecz.
Finalnie.
Czemu cały czas brama jest otwarta?
Stary, to, że jest otwarta, to jest jedno. Dwa, ta brama jest rozwalona z dnia na dzień coraz bardziej.
To było właśnie.
Wyłamane są deski, kiedyś były. Na początku były, stary, teraz już nie ma w ogóle.
Tak. Dokładnie. Ja to zamykam raz na zawsze.
Och, ja pierniczę.
I tu przy okazji zostawiam lalkę. Nie, no zgłupiałem, nie.
Masz zebrać ich pięć z tego, co słyszałem.
Jedź. Trzymam ją cały czas. Trzymam ją cały czas.
Nie no dobra, trzeba to skminić.
Ty, czekaj, czekaj, właśnie, ty coś mówiłeś o trumnie, tak? Coś o trumnie mówiłeś.
Tak, no.
Nie.
No, że tak naprawdę albo schody tu, albo dzieciak tu, albo trumna. Są trzy miejsca, w których może się znajdować ta.
Jedna rzecz. Pamiętasz, jak misiek nam uciekał?
No.
To kto go, myślisz, wykopał? On sam się wydostał, myślisz? Nie.
Nie. Nigdy się nic.
Lalka go wykopała.
Lalka.
Prawdopodobnie. Możliwe.
Prawdopodobnie za tym ktoś stoi, kto normalnie chodzi tutaj po ogrodzie i to robi wszystko, bo ja sobie nie wyobrażam, żeby same te zabawki chodziły, więc stary, problem jest taki, że ktoś cały czas gdzieś jest na ogrodzie, albo te lalki żyją.
Yy, to prawda, Jack. Yy, nie wiem, czy wiesz, ale widziałem tutaj w ogrodzie z Miłoszem ducha. Przysięgam, widziałem ducha.
To prawda, zważywszy na to, że na nagraniu z lalką jest to, że ona sama się rusza jakimś cudem i nie jestem w stanie tego wytłumaczyć, więc właściwie moje teorie legły w gruzach, idziemy zobaczyć tą trumnę.
Właśnie. Patrz, ten boks nadal od królisia tam leży. Ten królik, co nas prześladował.
Aha.
Co? Ej, czy my go tu zostawiliśmy, tego boksa?
Nie, kompletnie nie. To coś się rusza.
Nie wiem. Ej, w ogóle obczaj jedną rzecz. Zobacz, jak tu jest naruszona ziemia. W miejscu, gdzie była trumna.
Jest, dwie dziury są właściwie nawet.
Stary.
Ej, nie było takiego burdelu tutaj.
I papier jest jakiś?
Jak to?
Słyszałeś to? Słyszałeś to? Patrz. Co jest?
Co? Co jest pod ziemią?
Coś gada pod ziemią.
Weź to wykop czy coś.
Stary. Co jest?
Co? Nie. O cholera jasna. Stary, ta jest okropna.
To ona.
Żeż je, idę z tego domu, pierdolę to. Człowieku! Lalka gada na dodatek. Cię posrało chyba do końca już teraz. Jakim cudem ona gada?
To jest, to jest zabawka. To jest zabawka.
Ty widziałeś, jak jej morda wygląda? To jest zabawka. Nadepnąłeś na to i to zaczęło gadać jeszcze. Ma czarne gały i jest obrzydliwe. To jest zabawka. Który z was chory p*** bawi się takimi zabawkami? Napisać mi w komentarzu.
No zobacz.
Jezus Maria, zobacz na jej gały, jest okropne.
Ona śpiewa.
Haha, super! Wyprowadzam się z tego domu, biorę walizkę i idę stąd, przykro mi. Trzymaj kamerę, zostawiam ci kamerę.
Czy serio on mnie zostawił samego i pobiegł sobie po najgorszą siekierę, najostrzejszą? Czy ty... Nie, Jack, nie pozwolę ci ich rozwalić! Nie ma takiej opcji, zostaw ją, nie rozwalaj jej!
Jak nie?
Stary, to jest tylko zabawka.
Tylko zabawka. Ja już jestem.
Jack, ja ci mówię, że siekiery, stary, nic nie pomogą. Trzeba zrobić...
Pokaż, faktycznie.
Widzisz? To jest...
Czemu słychać jeszcze jedną?
Bo to jest system, który gada, to wypadło, patrz. Stary, to jest system, który, przez który gadała. Zobacz, wciskam. To taki kwadracik gada, głupi. To nie jest nic nawiedzonego, stary.
No dobra, gdzie ta lalka? Tam jest?
Tam ją wyrzuciłem.
Się dziwisz? Jest okropna!
Powiedziała coś. To nie jest system. Kazała, żebym ją przytulił.
Teraz możesz ją wyrzucić do śmieci.
Stary. Szybko, tu jest ten rytuał. Odprawmy ten rytuał.
Ale mamy dwie lalki z pięciu. Stary, nie zrobisz rytuału, jeżeli widzowie się nie postarają chociaż trochę.
Widzowie, zostawcie co najmniej pięć tysięcy łapek w górę i robimy rytuał odwołania tych lalek. Tylko musimy znaleźć jeszcze kolejne trzy, z czego jedną dużą.
Więc to będzie mocny odcinek z rytuałem i szukania lalek.
Więc koniecznie zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Yo!